Paweł, za co karny? Czemu karny? Według mnie jest ręka w ten sposób. Widzimy się w Aleksandrowie Łódzkim. Zaczynamy cykl naszych spotkań, o których wspominaliśmy. Będziemy rozmawiali na temat zmian przepisów gry, na temat przepisów gry, ich interpretacjach. Spotkanie prowadzimy dla klubów, dla zawodników, dla trenerów, dla działaczy, dla zawodników, dla wszystkich ludzi z szeroko pojętego świata futbolu, czyli także dla kibiców, dla rodzin z dziećmi, dla wszystkich zainteresowanych piłką nożną.
Na spotkaniu z Pawłem, który jest naszym eksportowym arbitrem w Kolegium Sędziów Ł Z P N, dowiecie się, jak wygląda praca sędziego od kuchni, dowiecie się, jak wygląda praca sędziego w Ekstraklasie, co należy zrobić, żeby dojść do takiego poziomu jak Paweł.
Jak jesteście... Przygotowałem czterdziestopięciominutową prezentację, jest bliźniacza do, do tej, której prowadzę dla klubów Ekstraklasy i pierwszej ligi, gdzie jest to wymóg licencyjny. Lekko ją zmodyfikowałem na potrzeby klubów w naszym okręgu. Plus będzie jeszcze dziesięciominutowa taka zajawka na temat mojej pracy, tego co robię, od kiedy robię, tak żeby też przybliżyć naszą, naszą działalność. Wyjątkowej, takiej, która go... Dla najmłodszych, a także dla wszystkich zainteresowanych przywiozłem podstawowe pamiątki, które, które gromadzę w trakcie prowadzenia spotkań w Polsce czy za granicą. Jest między innymi piłka z Ligi Europy z meczu z paździer-, z, ze września, przepraszam, dwudziestego drugiego roku. Jest to mecz Manchester United i tą piłką grał jeszcze Cristiano Ronaldo przed wyjazdem z Europy. Są pamiątkowe puchary zasędziowane finały Pucharu Polski, pamiątkowe szaliki, proporczyki. Tak wygląda proporczyk, który, którym wymieniają się kapitanowie przed losowaniem, przed meczem. Okolicznościowe, okolicznościowe szaliki łączone meczów, które, które, które prowadziłem, a także koszulki klubów, z którym, gdzie, gdzie, gdzie pracowałem. Ta jest akurat naszego kolegi, naszego rodaka Tomka Kędziory. Część koszulek ma, ma moje nazwisko, jak na przykład ta, ta z Pilzna. Bardzo miła pamiątka. Jest z ostatniego meczu w Albanii, o Mistrzostwo Albanii. Tam też lecę w poniedziałek na, na mecz eliminacyjny do Mistrzostw Świata. Także myślę, że dla każdego coś, coś interesującego, coś nowego, coś, co warto, myślę, dotknąć, zobaczyć, porozmawiać, wymienić swoje doświadczenia i opinie.
No na pewno nasza szkoła, która jest Szkołą Mistrzostwa Sportowego i w której są oddziały i klasy piłkarskie, no takie przedsięwzięcie na pewno jest dla nas też ważne, ponieważ sporo naszych po prostu uczniów trenuje piłkę nożną. Jest to im najbliższa dyscyplina sportu i to jest istotne, żeby oni również mieli pewną wiedzę, jakie są przepisy, tak?
Piłka nożna jest na tyle masowym sportem i jest to, jest to najpiękniejszy sport na świecie, właśnie dlatego, że te przepisy są takie same dla meczów na najwyższym poziomie, jak i na najniższym szczeblu dla, dla dzieciaków. Są to przepisy są te same, więc, więc spróbuję odpowiedzieć na wszystkie pytania i, i opowiedzieć o tym.
Zapraszamy na nasze kursy sędziowskie, które rozpoczną się na początku roku. Otrzymacie informacje na stronach L Z P N-u, na fanpage'u Facebooku, na stronie internetowej Wydziału Sędziowskiego Łódź. Tam znajdziecie wszystkie informacje, gdzie, do kogo się zgłosić, żeby trafić do nas i podążać ścieżką kariery Pawła.
Jest to zawód wymagający jak każdy, bardzo, bardzo duża odpowiedzialność za, za decyzje, za prowadzenie spotkań, za trzymanie emocji zawodników, ale to przede wszystkim bardzo duża frajda i, i sędziowanie oddaje naprawdę skupa radochy z tego.
No myślę, że zdecydowanie te elementarne podstawy wiedzy no muszą mieć wszyscy, wszyscy, którzy tą piłką nożną się interesują, wszyscy, dla których ta piłka nożna ma dużą wartość. Dla nich to jest przede wszystkim też właśnie tutaj zrobione. Jest to spotkanie otwarte, a nam jest po prostu miło, że, że możemy takie spotkanie u siebie gościć.
No dziś poznacie przepisy gry nieco bliżej. Mam nadzieję, że to Wam nieco ułatwi sytuację, będąc już na boisku, czy poza nim, czy nawet będąc kibicem piłkarskim.